Bolesławiecki Dzienny Dom Senior Plus to placówka miejska, która skupia mieszkających w mieście seniorów, znajdujących tu na co dzień możliwości do aktywności na wielu polach. To miejsce, które jest dla nich drugim domem, w którym spędzają znaczną część każdego dnia. Zatem i bolesławieckie obchody Dnia Seniora nie mogły się odbyć nigdzie indziej jak właśnie w tym domu.
Seniorzy rzeczywiście to jest najbardziej aktywna grupa w Bolesławcu, bo oni się najlepiej bawią, najwięcej zawodów sportowych mają, uczestniczą w różnego rodzaju działaniach edukacyjnych, Uniwersytet Trzeciego Wieku i różne inne rzeczy, a do tego macie piękny dom. Rzeczywiście ja lubię tu przychodzić, jak wiecie zresztą, także ja zawsze deklaruję, że jeżeli mamy się od święta, to ja przyjdę, bo tu jest miło, ale nie od święta to też jak trzeba będzie. Do kawy też jest potrzebne.
Samorządowcy złożyli więc seniorom życzenia i przygotowali dla nich upominki.
Także proszę ręce pani kierownik, a pan przewodniczący.
Ale i seniorzy zaskoczyli swojego gościa.
5 października była ważna data. Mamy bowiem jubilata. 60 fetujemy, święto Twoje uczcić chcemy. Gdy się ma 60 lat, to wciąż piękny jest ten świat. Trudne sprawy załatwione, dzieci poszły w swoją stronę. Wnuki rosną, rozrabiają, swego dziadka uwielbiają. Ciężka praca się skończyła i jest perspektywa miła, że się teraz nic nie musi i gdy wędka, łódka kusi.
To były wierszowane życzenia jubileuszowe dla prezydenta Bolesławca. A że seniorom nie brakuje refleksu, a przy tym humoru i autoironii, o tym świadczył kolejny wiersz Oda do starości.
Wiek podeszły, trudna rada, wszystko zwolno mi wypada. Jak nie bok, to wzrok, jak nie brzuch, to słuch, jak nie łokieć, to paznokieć, jak nie plecy albo krzyże, to te części nieco niżej. Jak nie kostka albo pięta, to już więcej nie pamiętam. I tak w koło to się kręci, ratujcie mnie wszyscy święci.
Ale to o tym, co dobre w wieku senioralnym, chcieli w tym dniu przede wszystkim mówić najstarsi bolesławianie. Dlatego musiała też wybrzmieć pieśń, która o tym właśnie świadczyła.
No byliśmy młodzi i wszyscy pełni sił, a dzisiaj każdy z nas myśli, jak długo będzie żył. A więc porzućmy smutki, bo na jeszcze czas. Lepiej się napić wódki, jeśli się zdrowie ma.
Z kolei pokaz fizycznej kondycji seniorów zawierał taniec, który udowodnił, że słynna Belgijka może być tańczona w każdym wieku.
Komu piosenkę, komu piosenkę, komu piosenkę, komu sentymentalną, tkliwą, banalną piosenka przyda się w domu. Komu piosenkę, komu piosenkę, komu piosenkę, komu sentymentalną, tkliwą, banalną piosenka przyda się w domu. Mam tu twarzowe, stare i nowe, smutne i błohe piosenki. Łez mi nie trzeba, ani gwiazdy z nieba. Chcę tylko forsę do ręki.